I jest, tak naprawdę rozpoczynamy to wydarzenie od pierwszego artysty, który świeżo zszedł ze swojej sceny, ale to nie byle jaka osoba, bo moi drodzy Państwo, młoda krew. A jeśli chodzi o młodą krew, to mam na myśli Daniela Bryla. Cześć!
Cześć, cześć, hej wszystkim, miło mi.
No muszę ci powiedzieć, że idealnie, e, powiem ci, brałeś i rozruszałeś ten tłum, a mianowicie czym? Twoją gitarą.
A dziękuję bardzo, to jest fajne wiosło i pewnie wiekowo też jest już konkretne, bo z siedemdziesiątego trzeciego roku, także...
Powiedz mi, to jest twój taki nieodzewny element, z którym ty na co dzień występujesz, bo tak dzisiaj mogłem cię na przykład zaobserwować na tej z tyłu za nami scenie.
E, tak, gitara jakby jak od zawsze, także tutaj e, inne instrumenty też jak najbardziej, natomiast to jest jakby mój priorytet, e, to i wokal. I jakby na tej, na tym instrumencie po prostu tworzę numery, Z-, więc on mi jest potrzebny, bo inaczej byśmy się tu nie widzieli, także...
Czyli Daniel Bryl nie istniałby bez no, tego tutaj dodatku.
No, nie ma opcji, nie ma, nie ma opcji, nie ma opcji.
Nie ma opcji, moi drodzy Państwo, mogę się tylko z wami też podzielić, że tłum szalał pod sceną, gdy swoje utwory i nie tylko, bo też covery wykonywał Daniel. Ale Daniel, słuchaj, muszę się zapytać, trwają prace chyba nad swoją jakąś płytą?
Znaczy, trwają prace nad kolejnymi numerami, myślę, że no, tak mi się wydaje, no uderzymy po prostu jeszcze singlami. E, myślę, że kolejny singiel będzie jakoś koniec września, początek października, już mamy go praktycznie na fazie takiej finalizacji, e, więc będzie na YouTubie, będzie na Spotify. E, jeszcze miałem dzisiaj, kurczę, zagrać go, ale stwierdziliśmy, że jeszcze niech poczeka, doszlifujemy materiał, także dzisiaj najnowszy mój numer, który grałem, to C'est la vie, polecam, sprawdźcie.
O, oczywiście, oczywiście my też polecamy, ale słuchaj, żeby ten utwór zatrybił, czyli niósł się w całym tym muzycznym eterze, to do niego co jest potrzebne? Teledysk. Szykuje się coś?
E, tak, teledysk, e, tak jak na przykład do poprzedniego numeru zrobiliśmy, tak, totalnie na surowo iPhone'em i wyszło, e, uważam, że naprawdę zajebiście. E, natomiast kolejny klip e, oczywiście będzie i prawdopodobnie nagramy go nad morzem, bo taka jest koncepcja e, utworu. Albo, albo gdzieś gdzie jest woda, <laughs> bliżej Warszawy, nie wiem, zobaczymy.
No właśnie, to moi drodzy Państwo, to wy wysłuchujcie, patrzcie, zaglądajcie na fanpage Daniela e, Bryla, ale nie, nie, jeszcze jedno pytanie.
Okej.
Daniel, e, w którym okresie sezonu, e, może tego wiosennego, letniego, jesiennego czy zimowego najlepiej tworzy się tobie utwory?
Szczerze? Lato, jesień. Jakby między tymi dwoma porami roku bym coś wybierał. Natomiast e, lato, lato rozleniwia, mam wrażenie trochę, więc zazwyczaj się chyba tworzy numery przed latem, żeby już tam na lato hulało i masz wakajki wtedy od tworzenia. I potem jak wjeżdża jesień, jesieniara, to masz kolejne, kolejne materiały, to kolejne pomysły. Jesień jakby jest dla mnie bardzo inspirująca, ale lato, tak na przykład jak numer Postawię znów na siebie, który wydałem e, Kurczę, nie pamiętam, niedawno, e, to, to on jest totalnie letni, teledysk, to, to, to wiesz, e, na piasku, na pustyni, ja z gitarą, fajne rockowe brzmienie, także też polecam zobaczyć.
No właśnie, moi drodzy Państwo, my też e, polecamy, jeszcze raz e, przypominam, abyście śledzili w social mediach e, Daniela Bryla. Daniel, czego ci życzyć jeszcze? No, jeszcze po...
Kolejnych koncertów, kurczę. To...
kolejnych koncertów, ale mamy jeszcze miesiąc wakacji.
No to e, czekam na zaproszenia, na, na e-mail czy na D M-a, bo, bo, bo ja jestem gotowy, także <laughs> jak mam gdzieś wystąpić, to uderzajcie tutaj do mnie na Instagram czy, czy na maila. W każdym razie, czego mi życzyć? E, tak jak mówiłem, koncertów, pomysłów na nowe numery, no i tego, żeby, żeby nie wiem, lu-, fajny był odbiór tego, żeby ludzie czuli te emocje w numerach, które ja się staram przekazać, także żebym coraz, był coraz lepszy.
Żeby był coraz lepszy, żeby, moi drodzy Państwo, wam też towarzyszyły jeszcze w tym sezonie letnim trwające rytmy właśnie Daniela Bryla. Tego mu oczywiście życzymy i zachęcamy, abyście zaglądali i śledzili w social mediach tego oto młodego człowieka. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do <laughs> usłyszenia na koncertach.